Cześć, tu Kuba. Gramy Tycoon. Idę przejąć Tycoon, bo, bo tu się yy, zarabia kasę. To jest taki Tycoon jak bank. Jak bank. Dobra. Już przejmujemy. Dobra, przejąłem. Jak widzicie. Jak mnie lubicie, to zostawić, zostawcie łapkę górę. Zostawcie łapkę górę. Zostawcie łapkę górę. Nie słuchajcie, jak jakieś darcie jest, bo tak u mnie jest.
Fiu, fiu, fiu.
I nie słuchajcie, bo, bo tak u mnie jest. Przy nagrywaniu. Tutaj tym, na tym filmiku się rzucić trzydzieści pięć łapek.
Milion.
I jak rzucicie, to będę kolejny tej góry, innej góry. Też Robloxa. Robloxa. Na razie zarabiamy. Na razie się uciszam.
Eee, to to
Dobra, goramy. Bo musiałem wyciszyć, bo mnie na, nie było przez chwilę. Ale już jestem. Dalej gramy. Tam ktoś wali, bo coś tam strzelają się. Bo tu są bronie. Ale gramy dalej. Nieważne, nic się nie dzieje.
U.
Nie dzieje. Nic się nie dzieje. Dobra.
I ja dołączę właśnie.
Cicho. Dobra, to gramy dalej.
Kuba, siemano. Kuba.
Gramy dalej. Nie słuchajcie, jak będzie jakiś głos.
U, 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 u.
To lepiej nie słuchajcie.
Na, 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 na.
Jak będą łapki tyle, to, to będę na lepszej, na lepszej grze będę grał, bo mamy na lepszą grę.
Zostawcie na dół łapki. Na dół łapki.
Dobra, to z wami ja się żegnam.
Zostawcie.
Nara!